Mam i ja. Uuu, ale szalony. Tak się wydaje, ale ty większy, zaraz ci powiem. No większy, o wiele większy. Uuu.
Witam, Elo.
Cześć, siemanko. Dzisiaj znajdujemy się na pewnym stawie, na którym byliśmy rok temu, na którym Grzesiu fajnego okonia złowił. I dzisiaj może gdzieś się wyświetla okonia, zapomniałem dodać.
Może gdzieś się wyświetla.
I dzisiaj nastawiamy się też na tego okonia. No, czy na większy okonia, na boczny trok.
Ja na większy.
No i tam za nami jest woda, jest ten staw, no tutaj nie będzie widoczny pewnie jak podniosę kamerę do góry, a może nie wiem. W każdym razie nastawiamy się na okonia. Grzesiu dzisiaj będzie łowił na boczny trok, a ja będę łowił na klasyczny spinning. Porównamy, zobaczymy, która metoda na okonia okaże się skuteczniejsza. Prawdopodobnie boczny trok, ewentualnie może nic. Zobaczymy. Grzesiu, przedstaw nam, na co łowisz, jaka jest dzisiaj twoja metoda na sukces.
Metoda na sukces to boczny trok. Jak na razie ten fioletowy twisterek.
Na czerwonym haczyku.
Paproszek.
Pokaż nam trochę, jak wygląda mniej więcej ten zestaw. Bez krętlika, bez agrafki raczej.
No.
Montowane ręcznie, jak widać. Ciężarek. Nie masz tej łezki standardowej, tylko ten sobie wybrałeś.
Tylko taki miałem.
Tak, a to u mnie w pudełku było jeszcze kilka.
No to zarzucę. Widzę około 60 cm, 70 odwiązania
Może trochę za krótkie zrobiłem.
potrójnego haczyk od wiązania, no i za 30-40 cm ciężarek od wiązania. I zarzucone pod drugi brzeg. Jak widać tutaj drobnica cały czas żeruje, co jakiś czas okoń się wypłoszy, zaatakuje tą drobnicę. I jak zwijasz boczny trok?
Powoli i czasem przerwy.
Tak, a głębokość, na której łowisz? No mniej więcej mówię, że wiesz, jaka to jest głębokość.
Tam będzie jakoś 1,40 m, 1,50 m.
O, to widać, wiesz.
A tutaj bliżej masz jakiś do metra. Może trochę więcej.
No, standardowy płytki brzeg, im dalej od brzegu, tym głębiej. Nie wiem, czy to dobrze widać, czy nie, ale tutaj bardzo dużo drobnicy się płoszy, jakieś uklejki, karasiów małych, czy cholera wie czego. Na razie jeszcze nie ma takiej wojny nad wodą, jeszcze ten okoń słabo żeruje, albo już żerował, albo dopiero zacznie żerować. Bo raz na kilka minut dopiero coś się spłoszy, nie ma tak, że co kilkanaście sekund jest atak na drobnicę. Czekamy na moment żerowania okoni. Pokaż nam, Grzesiu, dzisiaj swój zestaw przynęt, na które będziesz łowił. Pokaż kilka przynęt.
Niby mój, niby Rafała.
No mój, ale pokaż zestaw, na który przynęt dzisiaj będziesz używał, powiedz.
Nie wiem, teraz na bandżaka będę próbował, to czekaj, położę sobie go.
Banjo, relax banjo, zielony. Tam tutaj schowany.
Ale ogólnie będę próbował na taki żółty jakby ten, ikrę, coś w tym stylu.
Złote twistery.
Może na jakiś różowy, czerwony. I co by tu jeszcze?
Co tu jeszcze? Tu widzę, masz fajne, chyba skuteczne w miarę kolory.
No też taki ten, trochę pod ikrę.
Fiolet, czerwony, pomarańczowy.
I fiolecik, no.
Skuteczne kolory na okonie, jeśli chodzi o paprochy na okonie. I tak wygląda zestaw przynęt. Teraz banjo idzie. Teraz wam pokażę, jak będzie wyglądał mój sprzęt, mój zestaw. Ja łowię na klasyczny spinning z krętlikiem agrafko, z małym krętlikiem agrafko. Zaczynam od takiego woblerka. Żyłeczka 0,16, u Grzesia podejrzewam też około 0,16.
Standardowa moja okonióweczka Mistral Tournament od 3 do 12 gram wyrzutu, tu chyba doskonale widać. Mistral Tournament Spin 2,73, 12 gram wyrzutu. Kołowrotek taki Rumpol, to jest, nie pamiętam dokładnie jaka nazwa, Rumpol Alpen 2000, żyłeczka 16. No i tutaj jest mój zestaw przynęt, na które będę łowił. Będę łowił m.in. na woblerka, który się nazywa RaFish, od kolegi Tomka z kanału Tomfish Szeryfomania Ryby, na który kanał zapraszam. Będę używał na czeburaczkach różnych gum imitujące robaki m.in. Czegoś takiego większego banjo. I tak jak tutaj widzicie, tak wygląda zestaw przynęt dostosowany do moich dzisiejszych połowów pod okonia. A więc lecimy z koksem. Grzesiu jest z pierwszą rybą,
Okonek.
z okonkiem, zgadza się. No i jest pierwsza rybka. Na banjo się skusił. No i
Pierwszy taki poprawny ten rzut.
Grzesiu wygrywa 1-0. No zaraz zaprezentujesz nam. Dobra, okoń idzie do wody. Gotów? 3, 4. Dobra. No, Grzesiu dzisiaj na boczny trok pokazuje klasę. Jak widzimy, boczny trok jest skuteczniejszy, albo ja jestem po prostu bardzo słabym wędkarzem. Opcja 2 jak najbardziej prawdopodobna. Nie zaprzeczamy, nie będę dzisiaj egoistą. No i Grzesiu z kolejnym okoniem.
Mam nadzieję, że niedaleko? Niedaleko, oh yeah.
Nie trzeba będzie używać specjalistycznego narzędzia wędkarskiego.
Ole go coś ciągnęło, możesz pokazać.
Ciachnęło go coś? Pokaż.
Chodź.
Chyba go coś ciachnęło.
Faktycznie.
Jakiś szczupak ci.
Jest taki okonek około 15-18 cm. Drugi już Grzesia dzisiaj.
Tak.
Też na banjo. No ja z tym klasycznym spinningiem będę miał ciężko, bo po prostu boczny trok w ilościach łowionych ryb jest znacznie skuteczniejszy. Nie zawsze, ale w większości sytuacjach. Ten troszkę chyba lepiej ubarwiony troszeczkę od tego zeszłego.
Tak.
Z głębszej wody możliwe, że troszkę wziął.
Wiesz co, nie.
Nie? Tak? Z tej samej.
Tam masz płytszą.
Aha, Grzesiu tu ma na górze sonar, jak widać zamontowany i wie gdzie jaka głębokość.
Dobra, wypuszczamy.
No, możesz wypuszczać. Tamten nie wiem, czy się nagrał wypuszczanie. Poszedł, jak to się mówi w wędkarskim języku. No, to uczcie się od mistrza. Dzisiaj Grzesiu odpowiedzialny jest za łowienie ryb, a ja za nagrywanie filmu. No i współpraca na razie idzie pomyślnie. Stary RaFish powraca. Ostatnio było mało filmików. No to składa się kilka powodów. Pierwszy jest taki, że zajęliśmy się tą naszą firmą RaFish, tą sprzedażą internetową. Ale to nie jest powód, przez który było mniej filmów, bo na nocki nadal jeździmy, nadal przynajmniej raz w tygodniu, czy tam dwa razy w tygodniu jesteśmy na nocce. Tylko ostatnie 2, 3, 4 tygodnie są bardzo słabe w efekty. 2 czy 3 nocki ostatnie to praktycznie bez efektów w postaci ryb. Tam Grzesiu karpika złapał u Szupila nad stawem, ale to tyle. Więc to, że nie było filmików, to wina też mniej więcej ryb. Stary RaFish powraca, teraz zmieniam swoje nastawienie, zmieniam swój plan dzienny, plan treningowy, plan tygodniowy. No i przynajmniej codziennie będę starał się być na rybach. Codziennie będziemy robić kulki, codziennie będziemy wysyłać paczki, codziennie będziemy starali się być na rybach, więc wszystkiego jak najwięcej, jak najmniej spać. Od spania będzie zima, jesień, wtedy naprawimy układ nasenny, teraz trzeba go zepsuć. Grzesiu już z trzecim okoniem. Zaraz ujrzymy go.
Nie, taki mały.
Mały? Taki sam jak tam, chyba jednorocznik bierze. No ten też wyskakuje jak szczupak prawie. Ale waleczny w miarę to okonie, to jak na boczny trok. Też nie płytko połknął, całe szczęście. Gdzie mata? W sklepie wiemy. Mata jest w sklepie, pamiętajcie. Jak ktoś się pyta gdzie mata,
Ledwo, ledwo się zapił.
to mówcie mu, że w sklepie. Mogę zaprezentować. Kolejny.
O.
No i co zrobiłem? Co zrobiłem? Popsułem Ta, wytnie.
To się wytnie.
Popsułem okonia. Zaraz będę pisać. U, mata nie ma, okoniami rzucasz. Czekaj chwilę.
Taki oto garbusik. Kiedyś tych okoni, pamiętam, potrafiłem po 30 złowić. Grzesiu, może dzisiaj przybijesz mnie. Jeszcze 27 zostało ci.
Nie sądzę.
Nie, aby przebić mnie to jeszcze 28. <laughs> Dobra, zarzucaj go do wody. Wypuść go, czekaj. Wielki pałac zbudowali, kretowiskiem go nazwali. Piszcie, kogo to jest dziura, co za zwierzę tutaj może przebywać. Mam i ja. Uuu, ale szalony. Tak się wydaje, ale ty większy, zaraz ci powiem. No większy, o wiele większy. Uuu. Mamy dość, ale zapięty. Ale ładny. Mamy okonia. Mamy okonia, ten jest znacznie większy niż Grzesia. Na czeburaszkę.
Jak moje trzy, może dwa.
Tak jak 3. Więc ilościowo Grzesiu może prowadzi, ale jakościowo
No, no, no i co? Kto tu nie szanuje ryby?
Grzesio, <laughs> ty nie miał prawa się spiąć, bo mimo że jest płytko zapięty, to jest mocno zapięty.
<laughs> Rafał? Masz kombinerki, spróbuj kombinerkami.
Wiem, ale tutaj nie trzeba. Twardy element pyska jakiś. No dobra. Chodź go przemyję tylko.
Tylko nie wypuść.
Wiem, ja nie ty.
Ja nie wypuściłem.
Tutaj. Teraz chodź bliżej. Taki oto okoń. Największy mój w tym sezonie, około 30 cm myślę. Zaraz go zmierzymy, bo posiadam z sobą miarkę. Ładna rybka, dość ładna rybka. Nie, nie uciekł. Mamy go w ręku. Wyjmiemy miarkę, bo ją mamy.
I moją.
No, ja daję 30, 32.
Okej. Moją matą będą spodnie, aby go... A, nie wiem, chyba, a może ma, nie wiem. Tak, równe 30. No więcej, 34, chociaż tak aby do ciała go za mocno nie przyłożyć, aby nie wyszło kilka centymetrów więcej. 33. 33 centymetrów.
No to widzisz, prawie taki sam co ja go wziąłem, go tutaj złowiłem.
A ty jakiego miałeś?
35.
A, do wody oczywiście. Puszczamy go, bardzo ciepła woda. Lecimy po kolejnego.
Popłynął.
Ukuł mnie strasznie tą swoją płetwą. No. Okoń się skusił na taką przynętę, taki twister na czeburaszce. Tu widzimy, mamy dodatkowy wabik w postaci kawałka ubrania. Kiedyś ostro haczyk mi się wbił w ubranie. No i jak przecinałem ubranie, bo się nie dało wyjąć haczyka, to tak przecięło mi się ubranie, że trochę zostało tego ubrania na tym haczyku. I jakoś tego nie wyjmowałem i taki wabik dodatkowy się zrobił, taki lifehack wędkarski. A więc lecimy dalej, próbujemy dalej na tą przynętę. No i po co nam drony? Jak sami się możemy wspiąć na wyżyny. Połów skończony, jest człowiek zadowolony. Na tym stawie kończymy. Grzesiu 3 okonie oraz ja jednego, troszkę większego.
Nie takie troszkę.
No, <laughs> będę skromny dzisiaj. I Grzesiu teraz dokąd lecisz?
Do szkoły.
Do szkoły, tak, jest to przedszkolna wyprawa, już zaraz zakończenie roku, Grzesiu w trzeciej gimnazjum, więc odwozimy go. Ja jeszcze lecę godzinkę, porzucam na stawie okoniowym, będzie powrót legendy. Dobra, Grzesiu montażysta montuje mi troka. Powiem szczerze, że ja nie umiem zmontować troka zestawu na boczny trok bez potrójnego krętlika. Grzesiu tą umiejętność posiada, więc korzysta z niej i montuje mi ten zestaw. Grzesiu 60 cm haczyk do węzła, 30 cm ciężarek do węzła. Takie parametry masz dzisiaj na budowie zestawu do zrobienia. No i Grzesia odstawiam do jego chatki i lecimy dalej na staw okoniowy. No i jesteśmy dzisiaj maraton spinningowy. Film, mam nadzieję, będzie wystrzałowy. I jesteśmy, nie wiem czy jeszcze widzicie, czy jeszcze poznajecie, czy nie, na stawie okoniowym, na legendarnej wodzie mojego kanału. Od 4 lat tutaj nie łowiłem, 4 lata temu była tutaj była susza, wody praktycznie w ogóle nie było, została woda spuszczona do podlewania aronii.
Zostało może tylko tyle wody. Garstka ocalałych ryb przeżyła. Na pewno coś to powinno coś tam przeżyć. Pół metra wody. Potem ta woda tam naszła, po miesiącu dwóch woda już naszła do normalnego poziomu. 4 lata temu wpuściłem też tutaj trochę tych okoni, dopuściłem, które już wcześniej były. Linów i karasi. No i zobaczymy, czy rybostan się odbudował, czy nie. Mamy dzisiaj też ze sobą deeper chirp, czyli ten nowy deeper. Użyjemy tego naszego deepera. Już mamy godzinę szóstą prawie, no szóstą z kawałkiem, no i robi się ciepło, więc trzeba troszkę się rozebrać, bo będzie za gorąco. No, a więc bierzemy naszego spinninga. Boczny trok teraz mamy zmontowany i zaczynamy, tak jak to było kiedyś w przeszłości, powrót do przeszłości od koloru ikry. Od gumy, od twisterka z kolorem ikry. Jedziemy z tematem. No i kolorek ikry, jak widać, założony, taki no mniej więcej kolorek ikry. Jest to twister o kolorze ikry. Film, który można... Film, staw, który mnie wybił. Na tym, z tego stawu, z tej wody pochodzi kilka filmów, które mają bardzo dużo wyświetleń, które są prawie legendą polskiego wędkarskiego YouTube'a, a mianowicie film ze szczupakiem na żywca. Pierwszy mój szczupak na żywca został złowiony właśnie tutaj. Film z dwoma przynętami, gdzie na spinning łowiłem na dwie przynęty jednocześnie i łowiłem po dwa okonie jednocześnie, więc na tej wodzie dużo się działo. Od 4 lat mnie tutaj nie było, więc czas na pierwsze rzuty po 4 latach. Oczywiście nawet nagramy je i zobaczymy, co w wodzie piszczy. Kolor wody jest taki jak te kilka lat temu. Sama woda troszkę się zmieniła, a więc pierwszy rzut po 4 latach tutaj. No i jedziemy z tematem. No i właśnie mamy pierwszą rybę, więc pozytywnie to wyczułem. Jest pierwszy okonek. Po 4 latach wracamy. Po 4 latach udało mi się złowić tutaj okonia. I jest to ryba, która bardziej mnie cieszy niż ten okoń 33 cm. Mimo że okonek jest nieduży, ale złowiony właśnie tutaj. Okonie tutaj są przy trzecim rzucie. Odhaczamy do wody, a więc odhaczamy pana okonia. Znowu mnie ukuł. Już drugi okoń, który mnie dzisiaj ukuł. Kolorek skuteczny. Pozwólcie, że pana okonia wrzucę do wody.
No i teraz może wam pokażę, jak ja na ten boczny trok łowię, jak ja zwijam tą przynętę. Nigdy nie uważałem się za jakiegoś wyśmienitego wędkarza. Na filmikach widzicie tylko to, jak my sobie łowimy. Sami siebie za jakichś super wędkarzy nie uważamy. Boczny trok w moim przypadku wygląda tak, że sobie tak średnio zwijam. Wiele osób mówi mi, że za szybko, ale póki mam jakieś tam efekty, no to swojego stylu nie zmieniam. Kilka takich obkręceń korbką kołowrotka, chwilka przerwy, znowu kilka obkręceń, łowię na wodzie około 2 metrów głębokości. Zaraz sobie deeperem poskanujemy. I tak sobie zwijam. Gdy jest jakieś dziubnięcie, czuję to na szczytówce, czuję to na wędce, wędka przenosi brania pod samą rękę. Jest tutaj dużo ziela, więc mam takich dużo trochę fałszywych brań, ale jakoś sobie z tym radzimy. No cóż, jestem bardzo, bardzo szczęśliwy z tego powodu, że udało się złowić okonia, że już wiem, że populacja tych naszych okoni tutaj się odbudowała. No i wraca staw okoniowy, powrót stawu okoniowego, można powiedzieć. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Dobrze, słuchajcie, nad wodą często mamy różne warunki. Na przykład mając ze sobą okoniówkę, mając wędkę do 12 gram wyrzutu oraz żyłkę 16, 0,16 tam do niedużej wytrzymałości. W takiej sytuacji chcemy na przykład posondować nasze dno. Rzucanie deeperem, który no swoje waży, wędką do 12 gram wyrzutu przy takiej żyłce jest bardzo, bardzo ryzykowne. Bo możemy stracić zestaw, możemy stracić deepera. Więc jak to obejść, gdy koniecznie chcemy posondować dno? Moja metoda jest prosta. Otwieram kobłąd, trzymam deepera i deepera właśnie ręką zaraz zarzucę. I zobaczymy, czy nam to wyjdzie, czy też nie. Może nie rzucimy ręką na 50-60 metrów, ale na 20-30 metrów spokojnie rzucimy. Ja dzisiaj rzuciłem znacznie, znacznie bliżej. No i głębokość w miejscu, w którym mamy deepera, to jest 3,40. A więc staw okoniowy, jak widzicie, nie jest płytką wodą. Nawet u góry jest dwie ryby przy powierzchni. Ikonki ryb możemy wyłączyć. Czym się różni deeper Chirp od Deepera Pro. Tym, że mamy trzy wiązki częstotliwości. Mamy trzy wiązki częstotliwości. Low, czyli wiadomo co oznacza, high, czyli ta największa. Czułość ja mam ustawioną na 50% ikony ryb. Możemy włączyć, możemy wyłączyć. Tutaj na przykład widzimy takie małe ryski, są to jakieś ryby. Woda ma 24,4 stopnia, czyli mamy trzy te wiązki oraz Deeper Chirp jest troszkę dokładniejszy od Deepera Pro. Zwiniemy sobie lekko nasz zestaw. Oczywiście możemy kupić specjalną tutaj taką przywieszkę do Deepera. Tutaj mamy 3,20. Tu już jest wypłycenie, no i Deeper ten Chirp jest o wiele, wiele dokładniejszy. Każdą kropeczkę doskonale widać. Możemy też dać tutaj podstawowy, który jest mniej dokładny. Mamy jakieś dwie większe ryby. Ja sobie zrobię screena. Tutaj mamy dwie jakieś większe ryby. Podejrzewam, że może to być jakiś większy lin, ewentualnie karaś albo drapieżnik. Więc są tutaj też i większe ryby z tego, co widać na odczycie. Co mnie no bardzo, bardzo ciekawi. Dzisiejsza spinningowa wyprawa na ryby dobiega końca, dobiegła już końca. Wypad zaliczam do udanych, nawet bardzo udanych. Najciekawszą, najfajniejszą wiadomością dla mnie jest to, że staw okoniowy chyba odżywa, chyba odżył. Na Deeperze, jak widzieliśmy, były jakieś większe ryby. Prawdopodobnie większe ryby, nie jest to na 100% pewne, bo to również dobrze może być jakiś krzak ziele. Kolejną wiadomością jest to, że udało mi się złowić okonia. Na tej wodzie zawsze byłem z rybą, no i tym razem też się udało. Fajny okoń wpadł 33 cm, Grzesiu 3 okonie złowił, więc wyprawa bardzo, bardzo udana. Wszystkim Wam dziękuję za obejrzenie, za skomentowanie, za polubienie filmiku, bo to dzięki Wam ten kanał istnieje. No i myślę, że wracamy do formy. Czas powrócić, bo ostatnie tygodnie były słabe w naszym wykonaniu. Zamówienia wasze wszystkie z Allegro już zostały praktycznie wyrównane, zaległości nadrobione. Jeśli do kogoś paczka nie doszła ponad tydzień, no to proszę się do mnie odezwać, bo czasami jest tak, że paczka zaginie na Poczcie Polskiej, Poczta Polska ma jakieś tam problemy czasami z dostarczeniem. Różnie to bywa, czasami nawet my gdzieś możemy się pogubić, gdzieś u nas może paczka w samochodzie się zawieruszyć, czy gdzieś na tym naszym magazynie paczka się może zawieruszyć, różne przypadki mogą się zdarzać. A więc do następnego.